No widzowie, dzisiaj trochę inny odcinek. Dzisiaj robimy mega fajny opening, ale zanim jeszcze przejdziemy do openingu, no trzeba oczywiście ogarnąć y, różne rzeczy na ten odcinek, więc zostawcie łapeczkę w górę. To taki trochę wyróżniający się od innych, e, po prostu trochę inny film, więc no taki troszkę inna, inny trochę, ale e, właśnie no nie wiem, dzisiaj będziemy po prostu testować, czy opłaca się kupować te wszystkie sekret, yy, nie sekret kije, tylko te, no te takie niebieskie kije. Jak widzicie, ja ich y, trochę kupiłem, no y, dwadzieścia dwa. Wydałem na to pół miliona gemów, to spoko nawet, więc otworzymy dzisiaj dwadzieścia razy chesta, więc no nie wiem, zobaczymy, jak to nam się poszczęści w ogóle. No nie wiem, zobaczymy. Dobra, użyjemy poteczki jakiejś yy, super, yy, nie wiem, słabą mam <laughs> potkę, ale dobra. Yy, tu mam wszystko ustawione. No dobra, no to jak widzicie, tutaj jest huge pet oczywiście. Ja wam szybko pokażę, co tutaj jest. Tu mamy jeszcze książki jakieś tam, y, oczywiście czarne, klucze też są, o tutaj są czarne, no tutaj są jeszcze te, no i tutaj. No i dobra, więc otwieramy pierwszy, uwaga, co nam wydropiło, patrzymy. Okej, no słabo wydropiło. Dobra, otwieramy drugi raz, uwaga. Okej, no tutaj już książka, czwórka już trochę lepiej, ale dobra, kolejny raz. Tutaj trochę słabiej. To lecimy raz czwarty. Ok, kolejna czwórka. Lecimy po raz piąty. O, trochę słabo, ale dobra, może nam zaraz coś wypadnie. Pyk, szósty, okej, tutaj. Dobra. Siódmy. Ajajajajaj. Nawet spoko teraz poleciało, ale dobra, to nie jest to, czego chcemy. Okej, teraz enchant czwórka. Dobra, kolejny. No, no tak, nie wiem, czy dropi dobrze. Na razie jeszcze mamy trzynaście kluczy, więc lecimy z tym.
Okej, no na razie lecą słabe dosyć rzeczy. Ja czekam na jakąś lepszą troszeczkę rzecz. Okej, no i mamy e, ki- kolejny tutaj crystal key, ale dobra. Chciałbym, żeby nam bardziej coś poleciało takiego, wiecie, o, coś, coś z tych rzeczy. No tutaj słabo. Jakby kolejny raz. Uuu, no dobra. Wyleciała nam, wycie- wyleciał nam ench- e, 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 Enchant, e, Exotic Pet. Nawet spoko. Okej, kolejny Crystal Key. To spoko, bo w sumie lecą też te Crystal Key z tego. Okej, kolejny. Uwaga, ile nam zostało? dziewięć. Dobra, lecimy. Okej, tutaj kolejny enchant czwórka. Następny raz lecimy. No tutaj trochę gorzej. Jeszcze raz. Ajajaj. Dobra, tutaj enchant czwórka. Dajcie może to o takie rzeczy. Charmstone albo charmy po prostu. Fajnie by było. Mm, Tutaj nic. Mamy jeszcze, uwaga, ile mamy jeszcze? Mamy jeszcze cztery klucze. Uwaga, pyk. Dobra, kolejny. Czwóreczka kolejna. Enchant. Dobra, kolejna tutaj trójki. I uwaga, ostatni klucz. Tak, ostatni klucz, uwaga. Pyk. Więc ogólnie to tak. Enchantów, y, Exotic Pet tylko wyleciał i tutaj oczywiście te trójki. No z potionków, no wyleciało trochę tego. Jeżeli chodzi o te itemy wszystkie, no to mm, no co, no wyleciało nam pra- trzydzieści flag prawie. Yy, co tu jeszcze? No i tutaj jeszcze różne flagi. Więc ogólnie jeżeli chodzi o y, właśnie Crystal Chesta, to szczerze trochę, trochę się nie opłaca, bo yy, <laughs> jakby wydaliśmy pięćset tysięcy i zbytnio to tam za dużo nie dało. Ale spróbujemy jeszcze raz, ale teraz z Secret Keyem może. Bo Secret Key to jest taki fioletowy. Yy, zaraz wam go pokażę.
O, tutaj jest na przykład dziesięć sprzedaje typek. Bym chciał jeden, ale to tutaj nie ma, no to idziemy szybko na plazę. Yy, jeden taki jakby klucz kosztuje sto tysięcy, więc nie jest on yy, tani. No i też nie jest jakoś super drogi, więc spróbujemy. Dobra. E, kupiłem dwa sekretki, jeszcze szybko lecimy do drzewka. O, tutaj, o, tutaj jest drzewo. Ja, ja tutaj już byłem raz. Okej. Otwieramy, uwaga, sekretki i wchodzimy do środka. Zobaczymy, co tutaj będzie. Mam nadzieję, że coś fajnego. Pick only one i u... O, <laughs> buty, buty, no co mam wziąć? No buta oczywiście. Nie no. Mamy Lucky Expotion siódemki, więc no tutaj oddało, oddało. I jak widzimy, oddało, bo oddało dziewięćdziesiąt tysięcy. Oczywiście dziewięćdziesiąt tysięcy jeszcze za klucza dałem, więc no naprawdę tutaj yy, z tego, co widziałem na u youtuberach różnych, no to mm, słabo, słabo to leciało. I ogólnie myślałem, że to się nie opłaca, ale dobra. Teraz pójdziemy na y, kolejną. Jest to tutaj. Gdzieś tutaj to było. Poczekaj, a nie, tutaj, tutaj to jest. Y, w następnej mapie. Mm, więc teraz możemy wykorzystać ten już kolejny, ostatni klucz. On jest tutaj. Więc wchodzimy tutaj, chyba będzie taka skrzynka do wyjmania. Dobra, wchodzimy. Co jest? O, dobra. Wchodzimy. <laughs> Myślałem, że coś się zepsuło. Choose one, dobra. Jeden, dwa, trzy, nie wiem. Dobra, no to dawaj może jedynkę.
Serio? But? A tu co było? No super. <laughs> Super. To jakby trafiliśmy buta. Dobra. Mm, Powiedzmy, że tego nie było i kupimy jeszcze dwa klucze. Bo chcę przetestować może jeszcze raz. Bo y, wydaje mi się, że coś było nie tak, ale będzie dobrze. Teraz poleci lepiej troszeczkę. Tak mi się wydaje oczywiście. Więc dobra, musimy jeszcze kupić dwa klucze i otworzymy jeszcze raz. Pójdziemy do drzewa i właśnie też tam do... Okej. Ale tutaj chyba były klucze. Na każdym serwerze to sprzedają. Gdzie są klucze? Halo, halo, halo. O, co tu jest? Nie, tylko jedne części to nie. Dobra, szybko, szybko, bo ten film będzie za długo trwał. Sekretki. Dobra, lecimy. A, bo w sumie chyba kupimy trzy sekretki. No, nie będę miał gemów, ale trudno. Da się, da się zrobić, da się zrobić. Okej, z dziesięć. Ja nie chcę dziesięć, ja chcę na... No ja chcę, ja bym chciał trzy ogółem. Yy, bo do końca nie wiem, gdzie, gdzie to mam. O, tutaj są, dobra. Mamy dwa, dwa, dwa. Dobra, to my dwa. No i teraz szukamy jednego. Gdzieś tutaj powinno być, ale... Miliony, czy nie? Hmm. Dobra. To po prostu otworzymy dwa razy. Dwa razy tylko. Więc szybciutko lecimy i jeszcze raz. A może dwa razy skrzynkę otworzymy, ale nie, żeby było trochę równo, to dobra. Szybko lecimy, lecimy. Dobra. Szybko lecimy na te drzewo, więc siup, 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 siup. Mamy to, otwieramy i wchodzimy. Dobra, zobaczymy pick only one. Proszę, żeby coś dobrego.
Serio? Gówno? <laughs> Dobra. Wypadło gówno, ale to nic. Spróbujmy teraz. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Nieważne, spróbujmy jeszcze raz może, bo może, może po prostu to było coś, coś się nie, stało nie tak. O! No! A, Tap Power za dziewięć tysięcy. Naprawdę? I to jeszcze szóstka. Yy, No, spoko, ale... O Jezus Maria. Straciłem gemy. Ale dobra, widzowie. Jeżeli jakiś chcecie następny challenge, no to piszcie mi. Papa. Gdzie są moje gemy?